Tomasz Słodki, witam Państwa bardzo serdecznie. A w studiu witam doradcę finansowo-ubezpieczeniowego. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Piotr Chojankowski. Właśnie celowo to pomyliłem, dlatego że dużo osób myli na Chojnakowski, a ty tego nie lubisz za bardzo.
Znaczy jestem zdania i ja bardzo to mocno w życiu praktykuję, że ludzie lubią słuchać dwóch rzeczy najbardziej w życiu. Swojego imienia i swojego nazwiska. Więc jeżeli coś lubisz, to warto to robić dobrze.
A da się ubezpieczyć od pomyłki w nazwisku?
<laughs> Tego jeszcze nie widziałem. Powiem ci, zagłębię się w towarzystwa ubezpieczeniowe i z wielką chęcią to sprawdzę.
No to porozmawiajmy o tych ubezpieczeniach w takim razie. Dlaczego ubezpieczenia są ważne?
Okej, to patrząc z perspektywy klienta, to co ja myślę i jakby to jest takie fajne podejście, że umiem spojrzeć na to przez pryzmat zarówno klienta, jak i doradcy, to przede wszystkim pewnych rzeczy nie jesteś w stanie zaplanować. Jak byś się starał, jak bardzo miałbyś wielką umiejętność organizowania czasu, przestrzeni, czegokolwiek, no to niestety są sytuacje losowe, typu wypadek, typu choroba, których nie unikniemy. No i teraz takie ubezpieczenie przede wszystkim raz może spowodować, że masz pieniądze na to, żeby rozpocząć takie leczenie, więc albo przedłużysz swój żywot, albo zabezpieczysz najbliższych. No bo najczęściej jest tak, że choroby, jeżeli chodzi o Polskę, pojawiają się między 50 a 60 rokiem życia. I co w tej sytuacji robić? No, NFZ jakie jest, takie jest, każdy ma prawo do swojej własnej oceny. Ja jestem zdania, że ten produkt po prostu może pomóc i to naprawdę na wiele sposobów.
To w ogóle jest bardzo ciekawe, bo jak szukamy ubezpieczenia, na przykład wpisze się ubezpieczenie na życie, ja sprawdziłem w Google, to wyskakuje tak bardzo dużo różnych ofert, porównywarek i tak dalej, i tak dalej, że ja się już gubię po trzecim linku w tym wszystkim.
Okej.
Jakie są różnice między danymi ubezpieczeniami na rynku?
To jedna rzecz właśnie, o której ty mówisz, co jest fajne, że ludzie lubią szukać w internecie. I ja sam jak przeglądam jakieś oferty różnych firm, różnych samochodów, ubezpieczeń, jak jeszcze nie pracowałem, to też lubiłem szukać, ale to jest często tak, że brakuje pewnej wiedzy, że bazujesz na ogólnej wiedzy. I tutaj w praktyce przede wszystkim różnice, jakie wynikają, to nawet na samym życiu. Jak jeszcze nie zaczynałem pracy jako doradca i byłem po prostu przez swojego ówczesnego pracodawcę zatrudniony, to posiadałem ubezpieczenie grupowe i ono zawierało warianty śmierci, uszkodzenia ciała, poważnej choroby, śmierci teścia. Choć jeszcze nie mam teścia ani teściowej, ale jakby jest ten taki element w małżeństwie bardzo często popularny, że zawsze te małżeństwa pytają, a teściu, teściowa, coś tam za śmierć dostaniemy? No można to dostać, tylko właśnie wariant grupowy ma bardzo wiele, ale niestety to są narzucone elementy, których no pewnych rzeczy nie jesteśmy w stanie dopasować. I to jest jeden z elementów. I te grupówki mogą być albo w wariancie otwartym, albo zamkniętym. Czyli tak jak ja byłem zatrudniony gdzieś na umowie o pracę, pracodawca dawał mi taką możliwość. Ja finalnie mogłem wybrać, który wariant do mnie najbardziej przemawia. Ja akurat posiadałem taki, który tam miesięcznie mnie kosztował około 120 zł.
No ale finalnie wszystkie elementy już były narzucone, czyli kwota, jaką otrzymam za śmierć, kwota, jaką otrzymam za chorobę, za uszkodzenie ciała. A jest druga grupa, która jest o wiele bardziej jakościowa, skuteczna i jakby pozwala dopasować to, co jest dla ciebie na przykład jako potencjalnego klienta ważne, to przede wszystkim polisy indywidualne. No i one mają na celu zabezpieczyć nas od tych zagrożeń, tych zdarzeń ubezpieczeniowych, na które najbardziej się obawiamy, które mogą nas spotkać.
I to są polisy, które dobieramy indywidualnie do nas i ty jesteś taką osobą, która może nam w tym pomóc, czyli na przykład dzwonimy do ciebie i przeprowadzasz rozmowę. Tylko wiesz, jaki ja mam problem z takimi osobami jak ty?
Jest ich zbyt wiele.
No właśnie, żeby wyszukać odpowiednio. No ale powiedzmy, że do studia przyszedłeś jako jedyny doradca, więc już mam kontakt. Ale mam problem taki, że później przez godzinę, półtorej ja muszę odpowiadać na różne pytania, a mi się po prostu nie chce albo nie mam na to czasu.
Okej, super.
Czy ty masz jakieś rozwiązanie na to, żeby taka rozmowa nie trwała 2 dni, tylko żeby jakoś sprawnie i szybko załatwić, szanując czas obu stron?
Okej. Przy szacunku obu stron to mamy jakby zawsze dwa rozwiązania. Pierwsze jest takie, że spotykamy się na 2 godziny, trzeba sobie zarezerwować. Pierwsza godzina służy do tego, aby móc porozmawiać o twoich potrzebach, czyli na przykład opowiadasz o tym, że prowadzisz piękne studio, w którym można przyjść, poopowiadać o tym, czym się zajmujesz, no i używasz sprzętu, tak? Jak gdzie nie spojrzymy, kamery, mikrofony, komputery, laptopy, więc jest to jakaś rzecz, za którą zapłaciłeś pieniądze. No i teraz jest ryzyko, nie życzę ci tego i nigdy nikomu nie życzę niczego ze zdarzeń ubezpieczeniowych, że może być jakaś grupa ludzi, którzy chcieliby tobie zaszkodzić. Na przykład konkurencja. Wynajmuje sobie jakąś grupę ludzi, którzy przychodzą i albo ci to studio zdemolują, albo coś ukradą, utrudnią tobie pracę. No i teraz ja, wiedząc o tym, że masz to studio, zależy ci przede wszystkim na tym, żeby zabezpieczyć te rzeczy, skupiam swoją uwagę na tym, co ciebie interesuje. Więc jesteśmy w stanie tak naprawdę w przeciągu 2 godzin, jedna godzina na to, żeby zebrać informacje, druga na to, żeby przygotować tobie odpowiednią ofertę, przedstawić ci wszystkie argumenty za i przeciw, bo to jest to, co też praktykuję w swojej pracy. Ja spotykałem się z takimi agentami, którzy za wszelką cenę chcieli mi ten produkt zaoferować. Czyli te 10-11 lat temu, jak jeszcze byłem młodym studentem, studiowałeś kiedyś?
Tak, studiowałem.
To jak miałeś piątek, weekend, to bardziej dla ciebie zaocznie, okej.
No ja studiowałem zaocznie akurat.
To dla ciebie priorytetem było to, żeby dobrze 100 zł zagospodarować na wypad ze znajomymi? Czy myślałeś o tym, że możesz kiedyś coś ci się stać i to 100 zł miesięcznie przeznaczysz na swoje życie, zdrowie?
No to jest retoryczne pytanie.
Dokładnie. I dużo ludzi też ma takie podejście. Więc ja rozumiem tą perspektywę klienta, bo też kiedyś byłem tym klientem i chcę się wyróżniać tym, że właśnie jako doradca umiem wejść w buty tego klienta, przez co to jest dopasowane do twoich potrzeb.
Czyli co, warto poświęcić ten czas, ale starasz się robić to jak najkrócej, żeby nie zabrać za dużo czasu.
Dokładnie.
A powiedz mi, jakie są największe wyzwania, jeśli chodzi o taką osobę jak ty?
Ale w rozumieniu mój...
Pracy doradcy, tak.
A, w pracy doradcy, dobra, bo wyzwań mogło być wiele, na przykład dużo gadam i ciężko jest mnie przegadać, nie? To jest jedno z wyzwań. Patrząc na zawód, no to myślę, że największym wyzwaniem jest przede wszystkim wzmożona zachorowalność. Czyli jest jakaś taka dziwna statystyka, że jeżeli już masz umówione spotkanie z tym potencjalnym klientem, klientką, to bardzo często w dniu spotkania coś się wydarzy. Nagle choroba, tu nagle chomik zachorował, tu trzeba, no, jakby statystycznie wzrost zdarzeń losowych przy umówionym spotkaniu bardzo mocno wzrasta, więc to jest jedno z takich pierwszych wyzwań, że no, trzeba się pogodzić z tym, że będzie wypadalność tych spotkań. I nawet jeżeli robię je zdalnie, co w jakimś stopniu ułatwia, no bo jeżeli ja mieszkam w Poznaniu, ty mieszkasz w Warszawie, to już transport 3-4 godziny dojazdu, to ty w tym czasie możesz zrobić 3 wywiady, ja w tym czasie mogę zrobić 3 spotkania, więc to jest fajne, że jest ta praca zdalna i nie ograniczam się do tego, żeby spotykać się tylko twarzą w twarz, ale również praktykuję te spotkania na kamerce, na FaceTime'ie, to już tam do wyboru, do koloru.
No wiadomo.
Więc na pewno wyzwaniem jest przede wszystkim czas i to, że ludzie no niestety potrafią przełożyć te spotkania. Druga kwestia, że rynek jest mimo wszystko szeroki. Jest dużo tych agentów, jest dużo tych doradców, więc konkurencja jest spora, ale mimo wszystko myślę, że tego tortu jest dla każdego sporo, bo jeszcze w Polsce nie ma aż tak dużej świadomości ubezpieczeniowej.
To w takim razie jednym słowem, na zakończenie, jakbyś mógł podsumować, co klienci zyskują dzięki tobie, jedno słowo.
Okej? Jedno słowo? Jakość.
Piotr Chojankowski, doradca finansowo-ubezpieczeniowy, był moim gościem. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Tomasz Słodki, do usłyszenia, do zobaczenia.